Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Naszkicuj wykres funkcji f, odczytaj z wykresu najmniejszą oraz największą wartość funkcji w podanym przedziale jeśli. Ok, to mamy tą funkcję. Stworzyłam Wam tutaj wykres i patrzymy sobie tylko i wyłącznie na ten przedział, który jest od zera na x, czyli odtąd, do trzech, czyli dotąd. I widzimy, że jest tutaj wierzchołek, więc jeżeli nie macie ochoty rysować całego takiego wykresu, to zawsze zaczynacie wyliczanie od wierzchołka i sprawdzacie, czy on nam się mieści w danym przedziale. Jeżeli się mieści, to wyliczacie punkty skrajne, aby zobaczyć, gdzie wyjdzie wartość, no albo minimalna, albo maksymalna. Ale zawsze zaczynamy od wierzchołka, ponieważ musimy wiedzieć, czy pomiędzy pierwszym a drugim punktem skrajnym będzie jeszcze albo wartość maksymalna, że to poleci tutaj wyżej, albo że niżej, czyli zawsze od wierzchołka. No ja Wam tutaj narysowałam cały ten wykres, no to my widzimy, że znajduje się tutaj wierzchołek. Dobra, czyli y min w tym przedziale jest tutaj dla trójki będzie to dwa, natomiast y max dwa, cztery, sześć. Podpunkt B, tutaj ta sama sytuacja. Najpierw sobie to wyliczacie za pomocą wzoru skróconego mnożenia. Macie wtedy współczynniki, wyliczacie sobie wierzchołek lub tak jak ja, robicie sobie tabelkę i rysujecie sobie tutaj tą, tą funkcję. Tutaj ten wierzchołek zrobiłam, przyznaję, na oko, bo nie wchodzi on nam tutaj w ten nasz przedział. Mamy go od minus jedynki do zera. Zatem bierzemy pod uwagę tylko te punkty skrajne. Będziemy mieć y min, który wynosi tutaj dwa, y max, tu jest dwa, to tutaj jest cztery. Podpunkt C od dwójki do czwórki, czyli wypada nam to idealnie na wierzchołku.
Zatem y minimalny to zero, bo leży nam to na osi x-ów. Y max to dwa. I podpunkt D od minus czwórki do minus dwójki. Czyli znowu będziemy mieć zero, ale tym razem to jest nasz y max. A ten mniejszy, tu jest dwa, tu jest cztery, będzie wynosić minus cztery. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba i no i już.